Piszę do ciebie, bo pamiętam dokładnie, gdzie byłaś. Nie w kryzysie, nie na dnie, nie w chaosie. Na zewnątrz wszystko działało. Były pieniądze, byli klienci, był ruch, był jakiś rodzaj wolności. A jednak coś było nie tak. Ale nie umiałaś tego nazwać, bo przecież nie było powodu, żeby narzekać. Bo przecież tak wygląda biznes. Bo przecież każdy tak ma. Nie wiedziałaś jeszcze, że to, w czym żyjesz, to tryb przetrwania na wysokim poziomie funkcjonowania. I dzisiaj chcę ci powiedzieć coś, czego wtedy nikt ci nie powiedział. To nie było twoją winą. To nie było twoim charakterem. To nie była ambicja. To nie była odpowiedzialność. To nie była siła. To była nadmierna kontrola. Ciągłe czuwanie. Wewnętrzne napięcie, które traktowałaś jako normę. Myślałaś, kochana, że to cena sukcesu, że tak trzeba, że inaczej się nie da. Nie wiedziałaś jeszcze, że można prowadzić biznes bez ciągłego spinania się, że można zarabiać pieniądze bez bycia w gotowości bojowej, że można działać z miejsca sensu, a nie presji. I nie, to nie przyszło przez nowe strategie, nie przez kolejne narzędzia, nie przez lepsze planowanie. To przyszło, kiedy wreszcie zaczęłaś się zatrzymywać. Kiedy zaczęłaś słuchać nie tylko głowy, ale też ciała, emocji, zmęczenia, pustki, której nie dało się zagłuszyć działaniem. I chcę, żebyś wiedziała jedną rzecz. Nie byłaś za słaba. Zbyt długo byłaś za silna. Za długo dźwigałaś. Za długo ogarniałaś wszystko. Za długo byłaś odpowiedzialna za wszystko i za wszystkich. I nikt ci nie powiedział, kochana, że można inaczej.
Dzisiaj wiem, że prawdziwa zmiana nie zaczyna się od działania. Zaczyna się od zmiany świadomości. Od zobaczenia, z jakiego miejsca działam, jaką energią oddycham, co tak naprawdę mną rządzi, lęk czy zaufanie. Nie. I to nie jest duchowość oderwana od życia. To jest konkret. Konkret, który widać w decyzjach, w relacjach, w pieniądzach, w ciele. Piszę do ciebie, żebyś nie musiała czekać tak długo jak ja. Żebyś nie musiała walczyć tak długo jak ja. Nie trzeba. Piszę, żebyś wiedziała, że to napięcie, które czujesz, nie jest normalne. To nie jest norma. I że nie musisz niczego udowadniać, nie musisz zasługiwać, by czuć spokój. Jeśli słuchasz teraz tych słów, czytasz ze mną ten list i coś w tobie się porusza, to znaczy, że wiesz, o czym piszę. Nie pośpieszaj się. Nie naprawiaj się. Nie szukaj kolejnej metody. Najpierw zobacz, gdzie jesteś. Najpierw zobacz, czy widzisz siebie z miłością. Zobacz to. Reszta przyjdzie. Zaufaj mi, reszta przyjdzie. Jeśli ten list coś w tobie poruszył, to więcej takiego przekazu znajdziesz w moich neolistach. Link jest w opisie. To są listy o biznesie, o życiu, o świadomości, poza trybem przetrwania już. Misja Neo dopiero się tworzy. To jest przestrzeń dla przedsiębiorców, którzy nie chcą już żyć i działać w napięciu, ale jeszcze nie chcą też kolejnego programu.
W misji Neo idziemy bez presji, bez obietnic, w swoim tempie. Ta przestrzeń, która się kreuje, ma moc transformacji. Dziękuję za Twoje zaufanie, za Twoją obecność, za Twoje wsparcie. Do zobaczenia.